Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Jade Empire. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. W poprzednim odcinku udało nam się oczyścić pierwszą fontannę, ale z drugą już nie będzie taki, takiego, e, tak łatwo nie pójdzie nam z drugą, ponieważ drugiej, e, drugiej, pieczęci drugiej, pieczęć drugiej fontanny, jeszcze raz. Pieczęć drugiej fontanny została skradziona przez demona żubrzego. Po prostu demona z mordą dwóch żubrów. W związku z powyższym, no trzeba będzie coś z tym zrobić. Yy... Zdaje się, chyba tutaj jest ten, yy, będzie ten kamień, o którym wspomniał w poprzednim odcinku, Opat Song.
Keeping tight.
Więc trzeba się będzie... Dobra, pozbądźmy się tego Skavena. Ewidentnie te potwory są skalowane, bo jakby były, nie były skalowane, to by yy, były dalej yy, tak samo słabe jak w pierwszym rozdziale, czy tam drugim, nie? I pierwszy raz je spotykaliśmy. Czy ja idę w dobrą, dobrym kierunku? Mam nadzieję, że tak. Eee, zróbmy zapis profilaktyczny i... Chyba w złym kierunku poszedłem. No dobra. No nic, a trochę się tam po, po, powojowało z tymi demonami. No właśnie. Tutaj. Tutaj było to. Teraz jeszcze przypominam. Punkt równowagi nie, ale tutaj mamy. O właśnie.
Lot duszy.
This is your...
Teraz sobie wyobraźcie walkę z tym duchem, z, z stylem szybkim, który charakteryzuje się tym, iż bardzo ciężko wroga trafić. Trzeba do niego podejść, dopiero nasz bohater zacznie uderzać go bardzo szybkimi ciosami, a tak poza tym to nie ma żadnego zasięgu. To nie.
I am perfection!
Okej, dobra. I... Okej, to jest ten klejnot chyba.
What's this? Another spirit drawn to this place. Another ghost seeking to claim the power of the gem. Quest will end in failure, as did mine. For twenty years, I have sought to pass the wards protecting this gem. Its power calls out to me, yet the magic guarding this prize has kept me at bay. None can pass.
On shall pass. Bariera nie przypuszcza zła, ale ja mogę przejść.
You are bold. Do you not know my power? I could snuff out your existence like a flame. But wait! There is something different about you. You bear the mark of the water dragon. You can pass through the wards, as will I, once I have devoured your spirits.
Czerwony minister. <laughs> Spoko nazwa. W kontekście... No nieważne.
Dobra. Dość tego. Zdobyłeś styl czerwony minister. To jest styl oczywiście przemiany, ja mogę go pokazać. Gdzie on jest tutaj? Czerwony minister. Styl transformacji, usuwanie negatywnych efektów, takie jak spowolnienie, paraliż, yy, zużywa trzy, czyli gdy umiera wielki mędrzec, jego dusza powraca czasami jako duchowy czerwony, duchowy czerwony minister. Przybierając formę czerwonego ministra, wojownik zyskuje możliwość czerpania siły życiowej z przeciwnika oraz odporności niematerialnych dusz na style broni i wsparcia. Niewiele ludzi w tych burzliwych czasach jest w stanie wytrzymać mrożący krew w żyłach dotyk czerwonego ministra. Spoko. Ale to nie będziemy go nawet rozwijać. Ja już mam mój styl przemiany. Styl jadeitowego golema i to jest, jak mówiłem wcześniej, najpotężniejszy styl przemiany w grze. Dobra. Zdobądźmy naszą, weźmy naszą nagrodę. Oko smoka. Okej, bo nie pamiętam, co to było tak naprawdę. Co to, co to jest? To jest ciało plus sześć, umysł plus sześć, duch plus sześć. Niebieska era pięć procent szans na falę uderzeniowej powali przeciwników, gdy zostaniesz trafiony. Okej, a... Lśniący klejnot równowagi. To możemy zastąpić tym klejnotem smoka. O. I to rozumiem. Dobra. To to jedziemy. Eee, jedziemy, jedziemy tutaj. I wracamy się do tego miejsca, gdzie były demony. Eee, by zmierzyć się z e, krowim demonem. Zresztą byczym demonem. Oficjalnie chyba gra tak nazywa tego, tego stwora. Demonem żubra. <laughs> Demonem żubra. Demonem nałogu picia piwa. Tak. O, Skaveni. Proszę. Nosorożec, kurde! Ała, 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 ała. Jeżeli się skończy rumakowanie.
No to bądźmy się najpierw tego... Zaraz się tobą zajmę. A wiesz co? Potaż tą Mirabelę w końcu le- levelowałem, nie? <laughs> No właśnie. Hujo! Klejnot zastraszenia. Co to za klejnot? Eee... E, zastraszenie tylko plus trzy. Na tym etapie de facto już poza jakimiś artefaktami, jeśli chodzi o klejnoty, to żadne inne klejnoty zwykłego typu się nam nie przydadzą. Dobra, wchodzimy do jaskini. Eee, najpierw przede wszystkim tego autosave'a sobie skasuję. Nie dokonał spustoszenia w moich notatkach. Dobra. Bum! Bum! Au, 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 au. I mamy teraz to.
I know you. You were servants of the Water Dragon, who once ruled Dirge. But your mistress has no power here now. Dirge belongs to the master I serve. His strength grows. He feeds on the taint of this place, and when he is ready, he will unleash us on the mortal world.
Kim jest twój mistrz?
He has no name. He is a being from neither the mortal world nor the spirit realm. He is darkness. He is suffering. He is sorrow and despair. He is evil incarnate.
Oczyszczę lament z tej klątwy.
I do not fear you, for the power of my master flows through me. I force his will, for all must bow down to him in time. The earth, the heavens, the living and the dead, all grovel before my master when he unleashes himself from Dirge. But do not fear, you will be spared this fate, for I will rend your spirit into nothingness.
Mhm. Ła! Dobra, trzeba ciebie po prostu nauczyć Moresu.
Ukia ipanar nuku iwa ia nigasanaria iroro ninua sa ia kana. Unigasuria kwana no sa ir iroro. Usair kokanato, karatia, katanano, shavatoyo, wokuina nukawa ir, kokanato sihir ipana medico, sisifirku. Otowil ukawana ir usuana dakoki, miato unanabadi irufir.
Kim jesteś?
Satatawe ir kuana ir sunir ipotoki, Wonawa vukuno sukutnia awafawa ir sutok.
A.
In all my long years of study, in all my life, I have never heard of a being of such malevolent evil as this. I knew spirits and demons would overrun Dirge after the Emperor defiled it. But the corruption is far greater than I ever feared, and worse is yet to come. The temple itself is the center of Dirge's corruption. The taint is at its strongest there. I shudder to think what unknown evil might await us inside.
Cokolwiek to jest, pokonam to.
The Water Dragon has faith in you, and I see you have faith in yourself. I must believe such faith is justified. In any case, we have found the seal. We should return to the fountain by the courtyard gates. Restore it with the seal you took from the demon, and the gates to the temple courtyard should open.
Mhm. Dobra, mamy drugą pieczęć. Czy coś tu jeszcze było? Niestety Jade Empire, Jade Empire ma to do siebie, że jeżeli szukamy jakichś skrzynek i e, pojemników, w których możemy coś znaleźć, jakichś... O właśnie, na przykład tutaj, nie? To trzeba na to bardzo uważać. Bo często gra nam nie mówi, yy, co dokładnie... Yy, ła! Jezus, pułapka wyssała nam całe życie. Bo często gra nie mówi nam, yy, co jest danym pojemnikiem, a co nie jest. Dopiero jak podejdziemy do niego i zobaczymy ikonę takiego okręgu. A co to do cholery jest? Hmm, znaczy na mapie nie pokazuje, że można tam wejść, więc... No cóż, ale dobra, zobaczmy, może tutaj po tej stronie coś znajdę jeszcze. No nic. Tak czy siak chyba mamy, mamy awans, no to jest, to jest, to jest dobre, to jest dobra wiadomość, że mamy awans i ja sobie ten awans przeznaczę, moi drodzy, na... No właśnie, na co? Na... Mimo wszystko na umysł. I trochę na ten, na, na ducha. Bo czeka nas walka z wykorzystaniem naszego stylu jadeitowego golema. I w związku z powyższym musimy być na nią, e, musimy mieć dużo skupienia, dużo chi. Widzieliście, e, golem zużywa przy, przy transformacji, przy też przy utrzymaniu tej transformacji zużywa chi dużej ilości. A ponieważ skuteczny ten golem też jest, ten styl golema jest skuteczny yy, przy spowolnieniu czasu, to też oprócz chi zużywa skupienie, ponieważ spowolnienie czasu, utrzymanie spowolnienia czasu zużywa skupienie. No dobrze, no to w takim razie co? No to w takim razie... Yy... Za dużo chyba Magic trzy ostatnio gram, bo chciałem po kliknięciu na klawisz M obejrzeć mapę lokacji. <laughs> No dobra, to chodźmy w takim razie oczyścić tą fontannę. Hej. O nie.
Ała! On się ała, szybko od, ała, odwr- odradza. Staram się oszczędzać skupienie jak, najwie- na, jak najbardziej, bo skupienie się nam teraz bardzo przyda. Bardzo się nam to przyda, skupienie. Okej, uzdrówmy się. Czyli zdrowie. No i co, fontanna, nie? Otworzyły się przejście do kolejnego obszaru.
The second fountain is restored. The gates to the temple courtyard have opened.
Spodziewam się, że władna smoczyca znowu się pojawi.
It is difficult for her to make her presence felt, even here in the spirit realm. When Dirge fell, her very essence was corrupted. The power of the water dragon is divine. Any mortal touched by it would be instantly consumed. However, the Emperor found a way to corrupt the divine power. The immortal purity of the water dragon was befouled by human blood spilled at the fountains. Her power was tainted, allowing the Emperor, mortal, to seize it as his own.
Nie wierzę, że odrobina krwi może wszystko zmienić.
For a mortal, blood is life. The sacrifice of blood can have great power, even over the gods. But now is not the time for this discussion. The gates are open. We can make our way through the temple courtyard to the temple itself. Inside the temple, you can complete the restoration of Dirge.
No i dobra, udało nam się fontannę oczyścić. Teraz możemy udać się w dalszej części yy, tego. Zapiszmy sobie. Sprawdzę, czy jakiś autosave się przypadkiem nie zapałętał. Nie, dobra. Wszystko ok. Dziedziniec świątyni. No teraz mamy autosave'a, nie? Zapę... Zabłąkanego. Co to jest? Ała, ała, ała. Z tego co pamiętam, tutaj będziemy mogli e, znowu po, pokonać e, ducha czerwonego ministra w tym etapie. Tak, znaczy tu generalnie tu jest... E, no właśnie, czerwo, czerwony minister, nie? Ich jest dwóch! Dobra. Dobrze widzę, ich jest dwóch? Tak jest. Czerwony minister. Proszę bardzo, walczę z duchem komunizmu. <laughs> Duch komunizmu mnie nie pokona. Duch komunizmu się broni przede mną. Proszę bardzo. To jest żywy dowód na to, że propaganda P R L u kłamała. Ducha komunizmu da się pokonać. Okej, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi.
Dobra. Tutaj w ogóle mamy bardzo fajny efekt na... Bardzo mi się to podoba generalnie, nie? Bo generalnie... Zresztą zobaczycie później, nie? A generalnie normalnie to są góry, nie? Zresztą to widać, nie? Takie szczyty gór. A tutaj jakby ten efekt yy, świata duchów jest... Jeszcze bardziej widoczny. Hmm. Dobra, idziemy. Pokonany, duch komunizmu pokonany. Sprawdźmy, może tutaj coś jeszcze? Nie, raczej nie też. Skrzynka, cokolwiek. Dobra, zapiszmy sobie. Kapliczki jakby były, yy, jakbyśmy potrzebowali.
The second fountain is restored, and for this I thank you. But from this point on, Abbot Song cannot travel with you. He must lead his fellows from their cursed existence.
Great Mistress, I have tried to lead them, to free them, but they will not listen to me. They cannot even see me. Let me continue on and redeem myself for this failure.
You suffered doubt in defeat, but you are strengthened by the actions of this spirit monk. Go, lead your fellows to victory and rest. Your path does not lie in the temple.
Yes, great Mistress, that is all so clear. I will do as you say, and the spirit monks shall avenge the great slaughter of twenty years ago.
Czy te duchy naprawdę go teraz posłuchają?
Abbot Song has done all he can for us. For too long he has been apart from his brethren. Now he can finally join them, though their ultimate victory will be up to you. A great evil awaits, and only you have the power to defeat it. Destroy the creature corrupting my temple. Do this, and the restoration of Dirge will be complete.
A to wyzwoli mnichów dusz?
With Dirge restored, a great portion of my power will return. I will be able to grant rest to my loyal servants and help you back to the land of the living. But beware.
The true corruption of Dirge rests in the temple where Emperor Sun Hai struck me down. That desecration drew terrible things to Dirge, beings not part of the natural order. An abomination has gorged itself for two decades on the pain and suffering released with my murder. Twenty years growing strong, feasting on the death of a god.
Ale co to dokładnie jest?
All creatures, all spirits, even the gods, have their place. But this nameless thing is not truly part of our existence. It is a manifestation of all that is wrong in our world. Sun Hai disrupted the natural order and unknowingly gave birth to a mindless evil driven only by instinct and hunger. It feeds and it grows, and now you must destroy it.
Usunę tę ohydę z twojej świątyni.
I cannot aid you in this battle. The very taint that feeds your enemy keeps me from entering. Destroy it. Cleanse my temple, and I will speak with you inside.
No okej, no to w takim razie, moi drodzy, yy, nie ma co... Nie ma co robić innego, tylko po prostu ruszać do świątyni i zmierzyć się z wrogiem, którego nawet nie znam imienia. Nie wiem, kto to jest, nie wiem, czym to jest, nie wiemy, z czym to się je. Ale to, moi drodzy, w następnym odcinku. Wiem, wiem, polsatowska przerwa. Wiem, polsatowska przerwa. Ale obiecuję wam, w następnym odcinku zmierzymy się ze złem. Ja byłem Julius Vandelf. To było Jade Empire do następnego odcinka. Na razie, cześć.